Hejka, hejka, witam Was, drodzy majsterkowicze. W dzisiejszym odcinku będziemy zajmować się regeneracją tych głośników, o których mówiłem, że będzie również regeneracja głośników na moim kanale, więc zajmiemy się tymi głośnikami, które znajdowały się tak. Jak pamiętacie z innych nagrań, jeden znajdował się tutaj, a drugi znajdował się tam z tyłu za tymi kartonami. Więc tak, będą te głośniczki, tak możecie zauważyć, rozebrane całkowicie i od nowa będą one klejone i będzie nowy materiał nałożony tutaj na te głośniczki, bo tutaj, jak możecie zaobserwować, są poniszczone, pościerane. Tutaj jak mamy, to będzie całość przytarte te drewno. Ojej, tutaj mamy jak te dziurki, to te dziurki będą przeze mnie zaszpachlowane. Będzie to ładnie przytarte i pomalowane. Jeszcze nie wiem na jaki kolor, ale pewnie będzie to pomalowane te głośniki na czarno. Tak, na przykład tu jest dziurka, więc ta dziurka będzie też zaklejona. No i z tyłu będą dawane te tylne ścianki i jeszcze muszę wymyśleć jakieś porządne mocowanie, żeby te głośniki mogły zawisnąć na ścianie. No i tutaj będzie wstawione takie mam, żeby można było wpiąć kabel plusowy i minusowy, wpiąć, żeby można było podłączyć głośnik. Żeby nie trzeba było po prostu robić tutaj dziurek na te, ojejku, na kable, tylko po prostu będzie wycięte i takie gniazdo radiowe będzie wstawione. No a tutaj już macie głośnik, który wczoraj rozebrałem na części pierwsze, już obczyściłem i teraz będę zaraz szpachlował i później jak poszpachluję, to pomaluję. No i tutaj w tych głośnikach są takie kwadraciki przyklejone, żeby można było tutaj te śrubki wkręcić, przykręcić tą tylną ściankę. No ale ja te wywaliłem te małe te klocuszki drewniane i przez całość będą wstawione takie, żeby po prostu wzmocnić też te ścianki. A głośniki będą takie. I od tych głośników tutaj rozizoluję ten kabelek i przylutuję tutaj do tego gniazda. A potem w te gniazdo będzie można kabelek jeden i drugi wstawić.
Więc tak, zobaczycie dalsze etapy tych głośników, jak już Wam nagram dalszą część, jak już będą te głośniki poszpachlowane, przygotowane do malowania. Później zobaczycie w tym samym filmiku etap, jak już będą one klejone i ostatni etap, jak one wyszły, jak to wygląda. A w następnym odcinku będzie nagrywane, jak naprawiam, regeneruję, naprawiam, no nie wiem jak wam to powiedzieć, no po prostu od lusterka ten plastik mojej cioci się oderwał, spadł i się porysował i po prostu będę go przycierał i od nowa malował, żeby ładnie wyglądało. Więc ja biorę się za robotę, a z wami widzę się za chwilę. Dla mnie to będzie jakiś czas, a z wami widzę się za chwilę. Jestem z powrotem, moi drodzy, więc na tą chwilę głośniczki wyglądają tak. Obydwa głośniki zostały rozebrane, rozklejone i niedoskonałości, jakieś dziurki zostały zaszpachlowane i przygotowane do przytarcia i malowania. Zastanawiam się, czy najpierw je pomalować i skleić, czy już sklejone pomalować. No i tak, tak jak możecie zobaczyć, tutaj były takie dziury duże. No i zastanawiałem się, co zrobić, żeby je zlikwidować. Więc tutaj wlałem klej na gorąco, uzupełniłem klejem na gorąco i od tej strony zaszpachlowałem i jutro wezmę to, przytrę i jak gdzieś będą jakieś jeszcze nierówności, to jeszcze raz poszpachluję i od nowa przytrę, ale mam nadzieję, że już będzie wszystko ok. No i tutaj mam zakupione te gniazda głośnikowe, o jedno i drugie gniazdo, i po prostu one będą zamontowane w tylnych ściankach. I tu będzie podłączone będą głośniczki. A jeden głośnik jest taki, a drugi taki. No i tutaj mam materiał, który będzie obszyty, przody będą obszyte tym materiałem tych głośników. Dobrze, moi drodzy, więc ja na dzisiaj kończę, bo już jest późno. Jutro zabieram się dalej za te głośniki, a wy dalej w tym odcinku będziecie widzieli, co dzieje się z tymi głośnikami. Witajcie w dniu następnym. Jak możecie zauważyć, już dużo poczyniłem pracy w regeneracji tych głośników, więc pokażę Wam, co mamy zrobione już na tą chwilę. Tutaj do tych tylnych ścianek, które zostały wycięte, zamontowałem te gniazda. No i rozkminiałem, tak jak Wam wcześniej mówiłem w odcinku, w jaki sposób tutaj zrobić te mocowanie, żeby można było zawiesić te głośniki na ścianie, więc znalazłem w sklepie, markecie budowlanym takie wieszaki do obrazów i postanowiłem, że je tutaj zamontuję do tej tylnej ścianki i na tym będą te głośniki wisiały. Więc te gniazda zostały przymocowane w taki sposób na śrubki, a tutaj wywierciłem większe otwory, żebym mógł wsadzić wsówki. No i przody głośników zostały już obszyte tym materiałem. Znaczy nie obszyte, tylko obtakerowane takerem. O, tak możecie zauważyć. Tu już głośniki zostały sklejone, wzmocnione takimi deseczkami. No i tutaj wziąłem całość, to nałożyłem klej Wikol z wiórami, które zostały mi, jak szlifowałem tutaj te drewno. No i te wióry razem zmieszałem z klejem Wikolem i uzupełniłem tutaj w środku. Tak byle tylko było. Jakieś takie nierówności, dziurki. No i tak wyglądają te głośniki. I zastanawiałem się, czy malować je w całości, jak już będą sklejone, czy malować je dane ścianki tych głośników. No ale postanowiłem, że pomaluję je teraz, jak już są przeze mnie sklejone. Tutaj już przy tym przodzie od głośnika mam przyklejone takie listeweczki i to będzie całość wsadzone. O, całość będzie tutaj wsadzone to do środka i również sklejone klejem Wikolem. Także będzie tu dookoła klejem Wikolem obklejone i tu będą dane te listeweczki wklejone, żeby to się mocno trzymało. No i na końcu będzie dana tylna ścianka.
I tu będą przykręcane wkręciki. A tutaj są powycinane przeze mnie te listeweczki. One mają wymiar 1,5 cm grubości na 10 cm długości. Tak samo jak i tu na wzmocnieniach głośników, tak samo i tutaj są takie same listeweczki dane, żeby przykleić tą przednią część głośnika. I głośniki będą pomalowane na taki kolorek brązowy bądź czarny. Jeszcze się zastanawiam, ale chyba bardziej pokuszę się na ten kolor czarny. No ale to jeszcze zobaczymy. Dobrze, więc ja zabieram się dalej za pracę nad tymi głośnikami. Zaraz tutaj przykleję następne listeweczki do tego przedniego panelu głośnika i jak to będzie mi się kleiło, to zacznę to malować. Dobrze, a z wami się widzę za chwilę, a ja zabieram się do pracy. Elo, elo, majsterkowicze, witam was z powrotem w tym odcinku. Więc głośniki miały być pomalowane na kolorek brązowy bądź czarny, no ale po długich namysłach stwierdziłem, że jednak pomaluję je na taki kolorek, jaki jest tutaj, czyli farba do drewna, MDF-u i laminatu, kolor antracyt. Taki sam kolor, jakim pomalowane są moje dwa warsztaty. No i będą one też pasowały, te głośniki, do mojego całego tutaj warsztatu, do regałów. Więc tak jak możecie już zauważyć, głośniki zostały już pomalowane, całkowicie przeze mnie skręcone i wyglądają tak. O, tutaj macie od góry, tutaj jest tył. O, tył prezentuje się tak. Tutaj jest te mocowanie tych głośników i będzie w ścianę przekręcony wkręt i na tym wkręcie będą się one trzymały. No a tutaj macie gniazdo głośnikowe, żeby można było podłączyć te głośniki do radia. No i mam nadzieję, że wyszły mi one bardzo ładnie, mi się one podobają, a wy ocencie sami w komentarzach, czy ładnie mi one wyszły, czy nie. No i jutro będę montował je na swoich miejscach i sprawdzał, czy działają. No na pewno będą działały, będą grały ładnie, bo tak jak były wcześniej złożone, tak i teraz są złożone. Dobrze, a ja z Wami w tym odcinku już się będę żegnał i zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, komentarzy, łapek w górę, gdyż pomaga mi to dotrzeć do szerszego grona odbiorców. No i zapraszam Was również na mój drugi kanał o nazwie Świat Akwarysty. Także na dzisiaj to by było tyle. Wam życzę miłego wieczoru bądź miłego dnia, w zależności kiedy to oglądacie. Także pozdrawiam Was, trzymajcie się i do następnego. Hejo!